Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pewnie się zastanawiacie, cóż to za kompilacja modeli Trix. Przecież można było zrobić unboxing oddzielnie modeli z czwartej epoki, oddzielnie modeli z szóstej epoki. Oczywiście to, co ostatnimi czasy pojawiło się i to, co jest takie ciekawe z polskich modeli, to oczywiście te modele Trixa, na które tak czekaliśmy, czyli modele, które są z polskich linii oceanicznych, jak również kolejne modele z GATX, czyli jak to niektórzy mówią GATX z napisem Lotos. Pokazuję Wam oba, ponieważ są to modele jednej firmy. Chciałbym Wam przede wszystkim pokazać, jak prosto i jednocześnie łatwo są zapakowane i dobrze są zapakowane te modele. Nie będę się wdawał w szczegóły, tak jak zwykle, bo nie jestem kompetentny. Niemniej jednak są to modele pakowane naprawdę w sposób bardzo praktyczny. Trix wydaje mało polskich modeli, ale są to modele naprawdę całkiem ładne, całkiem fajne. Dobrze jeżdżą na torach. Zobaczycie je niedługo w filmach. Zarówno te kontenerowce, czy też te platformy z kontenerami, jak również te cysterny. Co będzie pierwsze, nie wiem. Po prostu chciałem Wam pokazać jakość modeli Trixa, jednocześnie robiąc taki wspólny unboxing. Przeróżne pociągi, tak? Przeróżne tutaj składy. Tutaj ten skład na pewno zrobię z TY2. Przy okazji, kiedy będę również prezentował na torach tą nową lokomotywę TKP 30-1 Tilliga, której już unboxing oglądaliście. Tam dopnę kilka wagonów, właściwie to trzecioepokowych, bo wagonów drugoepokowych po prostu nie posiadam, ale spokojnie te wagony trzecioepokowe kwalifikują się jako drugoepokowe, tak sobie myślę, zwłaszcza dwa wagony, które posiadam, takie krótkie, zresztą sami ocenicie, bardzo fajne. Także będzie to po prostu w serii inspirowane, jak również cysterny pojawią się również właśnie w takim jednym inspirowanym składzie. Ale przejdźmy do unboxingu, żeby się nie rozwlekać i nie przedłużać. Bardzo ładne opakowanie, tak jak widzicie, skromne, po prostu pudełko kartonowe, ale w miarę dobrze opakowane, opisane.
Numer katalogowy tego pierwszego tutaj setu, pierwszego kompletu dwóch wagonów to 24555. Bardzo łatwo, czwarta epoka, dwa kontenery, Polish Ocean Lines, czyli Polskie Linie Oceaniczne. Już tutaj Wam pokazuję. Każde pudełko jest opisane oddzielnie i ma swój jakby numer. 02 i 01. Nie wiem dlaczego, ale zawsze Trix daje dwójkę na górze, a jedynkę na dole. Taka przypadłość i ja tak to po prostu już zostawiam tutaj właśnie w tym. Pokazuję Wam oba te kontenerowce. Proszę bardzo. Przepiękne tutaj dwa wagony kontenerowe. Nie będę już tutaj czytał numerów inwentarzowych. Pokażę Wam po prostu 01, jak ona wygląda w środku i przy okazji pakowanie. Bardzo proste. Kartonik, przeźroczysta część, widać coś w środku. Wagon jest łatwo pakowany, żadnych folijek dodatkowych, żadnych styropianów, styrodurów. Tutaj mamy kłonice dodatkowe, jeszcze jakieś elementy. Elementy chyba, może to są trzymające. Nie, to nie są elementy trzymające. Jakieś elementy na pewno gdzieś w instrukcji, chociaż tej instrukcji tu w ogóle nie ma, więc nie wiem tak naprawdę, do czego służą te elementy metalowe. No ale niemniej jednak na pewno mają jakieś swoje przeznaczenie. Być może gdzieś tutaj na pudełkach jest pokazane. Raczej nie widzę tutaj nic pokazanego w tej kwestii, ale podejrzewam, że jest to do znalezienia. Odpakowywujemy. Bardzo prosto. Dwa plastiki, jeden od góry, jeden od dołu. Kontenery są u góry. Już widzieliście nie jeden model. Szkoda, że tylko jeden kontener, mogłoby być dwa. No tak Trix postanowił, jeden kontener. Piękna platforma, proszę bardzo. Jak dla mnie piękna, ładna, dobrze wykonana platforma. To nie jest jakaś tam super podkontenerowa, ale powiedzmy również przeznaczona. Sprzęgi oczywiście Trixa. Daje się sprzęgać z innymi oczkowymi, nie jest to problem. <clears throat> Hamulec i tak dalej. No i tutaj podejrzewam, że gdzieś tam na środku możemy sobie postawić ten kontener właśnie i w ten sposób go właśnie zobaczyć. Tak wygląda ten wagonik. Prosta sprawa, żadnej wielkiej filozofii tutaj nie ma, <clears throat> ponieważ kontener jest tylko jeden. Mamy tutaj plastik zabezpieczający i to jest cała filozofia tego właśnie wagonu. Ja już tutaj nie będę chował tych wagonów <coughs> aż tak dokładnie, ponieważ za chwilkę będę je stawiał na tory. TY2 już czeka, więc Tak. I drugi secik, tak jak mówiłem, już naprawdę pożądany secik przez wielu z nas. To są oczywiście wagony z napisem Lotos. Również ładny, opakowanie takie samo. Tutaj w tym przypadku numer tego setu, tego kompletu 24213. Tutaj chyba sprzedawca dopisał -2, nie wiem dlaczego, coś tam sobie chciał zaznaczyć. I tutaj mamy dwa wagony, każdy ma swój numer, znowu 02 na górze, 01 na dole, nie ma znaczenia. Ja Wam pokażę oba, ponieważ jeden z nich jest taki czarno-szary, zaraz zobaczcie, że jeszcze ciekawą ma kolorystykę, a drugi jest biały, czy taki, no biały, biały. Na opakowaniu wygląda jak srebrny. Bardzo ładny też, troszeczkę może trudniej jest wyjąć te wagony, ale zaraz Wam pokażę. Ja już znalazłem sposób na wkładanie, bo wyjmowanie to jeszcze pół biedy, ale wkładanie jest trochę bardziej skomplikowane. Wystarczy pociągnąć tutaj za to i delikatnie, spokojnie, bo jest to naprawdę dobrze zabezpieczone takimi dodatkowymi folijkami po bokach. I już dostaliśmy się do tego przepięknego właśnie wagonu. Wagonu, to jest konstrukcja chyba Zans. Także bardzo fajna konstrukcja, bardzo fajny wagon. Ja zapomniałem dodać, że ta platforma, ta konstrukcja tej platformy, co byście mi już oszczędzili komentarza, to jest KS-X. Tutaj mamy Zans. Oczywiście wagon jest tutaj, z tego co widzę, to nawet jest chyba, rejestracja jest holenderska nawet. No ale pojawia się nam tutaj właśnie napis Lotos. Bardzo fajna cysterna, bardzo sympatyczna. Nie mam jeszcze niestety żadnej lokomotywy Lotosu. Jeśli się nadarzy okazja, to pewnie takowa w kolekcji się pojawi. Ja chyba tutaj nawet z tych folijek zrezygnuję, które gdzieś tam były, żeby tutaj nie fruwały mi gdzieś te folijki. Natomiast drugi wagonik jeszcze Wam pokażę, biały. Również tutaj wyciągam ten plastik najpierw, pociągam i spokojnie nam tutaj ta całość wylatuje. I mamy kolejny wagonik, tym razem biały, na którym bardzo fajnie właśnie widać ten napis Lotos. Również jest rejestracja holenderska. Także bardzo fajny wagonik. Z dwóch stron mamy ten napis Lotos. Jeszcze może pokażę Wam szybciutko oba wagony. Właśnie tutaj w przypadku tego czarnego to Lotos jest akurat Biały, natomiast w przypadku wagonu właśnie białego Lotus jest kolorowe. Bardzo sympatyczne wagony. No taki, bym powiedział, hurtowy właśnie unboxing tychże wagonów. Także bardzo fajne wagony, bardzo fajne modele, dobrze jeżdżące. Trixowi niewiele można zarzucić, no cena troszeczkę wysoka, aczkolwiek do innych firm jeszcze też brakuje, jeśli chodzi o przesadę w cenie. Także to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o te wagony. Dwa komplety wagonów, które na pewno pojawią się wkrótce na torach. Także dziękuję za obejrzenie odcinka. Życzę Wam dobrego czasu i oczywiście komentujcie, czy ten sposób prezentacji Wam się podoba, czy też trzeba to rozdzielać, czy w ogóle mam nie robić tego, bo już wiele osób tutaj pokazywało, to po co to powtarzać. No cóż, mnie się zdawało, że fajnie byłoby się podzielić tymi modelami, stąd też to właśnie zrobiłem. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć.